Drodzy przyjaciele, witajcie na naszym porannym spotkaniu modlitewnym. Dziś rozważamy głęboką prawdę. Człowiek nie może być całkowicie bezpieczny od pokus, dopóki żyje, bo źródło pokusy tkwi w nas samych. Dlatego jedynym pewnym oparciem jest Bóg, a ten, kto nosi w sobie prawdziwą i doskonałą miłość, nie szuka siebie, lecz pragnie, by we wszystkim objawiała się chwała Boża. Zapraszam Was do wspólnej refleksji, modlitwy i pieśni, by umocnić nasze serca w tej prawdzie. Bóg jest moim schronieniem, w Nim pokładam nadzieję. Źródło pokusy we mnie, lecz w Bogu moja siła. Chwała Boża we wszystkim, miłość doskonała. Nie szukam siebie, lecz Jego chwały. Bóg jest moim schronieniem. Bóg jest moim schronieniem. Bóg jest moim schronieniem. Ta dzisiejsza modlitwa wnosi głęboki pokój serca, pomagając rozpoznać wewnętrzne źródła pokus i skierować je ku Bogu. Dla modlącej się osoby staje się źródłem siły, by nie polegać na własnych siłach, lecz na Bożej łasce. Uczy bezinteresownej miłości, która wyzwala od egoizmu, budując zaufanie i radość w codziennym życiu, gdzie chwała Boża staje się celem wszystkich działań. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Kochani, módlmy się.
Panie Boże, Ojcze miłosierny, wiem, że pokusy czają się we mnie samym i tylko w Tobie mogę znaleźć prawdziwe schronienie. Pomóż mi opierać się wyłącznie na Twej mocy, nie na moich słabych siłach. Rozpal we mnie miłość prawdziwą i doskonałą, bym nie szukał siebie w niczym, lecz pragnął tylko, aby we wszystkim objawiała się Twoja chwała. Ucz mnie pokory i oddania, by każdy dzień był świadectwem Twojej dobroci. Amen. Człowiek idzie przez życie z cieniem pokusy w sercu. Źródło bije wewnątrz, nie na zewnątrz. Tylko Bóg staje się skałą, na której można stać pewnie. Miłość doskonała gasi pragnienie siebie. Chwała Boża rozświetla ścieżki, gdzie ego milknie. W ciszy serca rodzi się wolność. Moi drodzy, prawdziwa miłość nie szuka swego, lecz chwały Bożej w każdym oddechu. Niech Bóg, źródło wszelkiej siły, błogosławi was w walce z pokusami. Niech Jego miłość doskonała wypełni wasze serca, byście nie szukali siebie, lecz Jego chwały. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy za wspólne spotkanie. Niech ta refleksja towarzyszy Wam przez cały dzień, przypominając o zaufaniu Bogu. W Bogu moja nadzieja, źródło pokusy we mnie gaśnie, miłość doskonała prowadzi, chwała Boża świeci. Nie szukam siebie, lecz Jego woli w każdym kroku. Serce spokojne, droga jasna, w Bogu moja nadzieja. Nie szukam siebie, lecz Jego woli. Nie szukam siebie. Serce spokojne, droga jasna.
Opieram się na Bogu i Jego miłości, a moja chwała płynie z oddania Jemu. Bracie, siostro, jeśli ta poranna modlitwa dotknęła Twojego serca, zasubskrybuj kanał, by codziennie otrzymywać dawkę duchowej inspiracji. Polub film, jeśli pomógł Ci w refleksji, i udostępnij znajomym. Razem budujemy społeczność wierzących. W Bogu jest nasze zwycięstwo nad pokusami. Niech to będzie naszym codziennym wyborem. Pokusa w nas, lecz Bóg nad nią panuje. Miłość doskonała oczyszcza serce. Chwała Boża w każdym czynie. Idziemy w pokoju, ufni w Jego łaskę. Mam jeszcze dla Was piosenkę. Posłuchajcie.
Duchu Święty, Ty, co wiatrem wiejesz, tchnieniem ciszy, co serca grzejesz, przyjdź do nas, gdzie smutek wisi, rozsyp gwiazdy w naszym kryzysie. Duchu Święty, Pocieszycielu, tchnij nadzieję w popiołów bieli. Przyjdź, gdy ziemia drży i płacze, przyjdź Ty, który wszystko znaczysz. Ty, co życie z pyłu tworzysz, w mroku świtu światło złożysz. Przyjdź do tych, co stracili wiarę, w serca puste wlej swą ofiarę. Ogień Twój niech popłonie w nas, niech z popiołów wzniesie czas, niech uzdrowi, co pęknięte, niech ocali, co zamknięte. Duchu Święty, Pocieszycielu, tchnij nadzieję w popiołów bieli. Przyjdź, gdy ziemia drży i płacze. Przyjdź Ty, który wszystko znaczy.